Katarzyna Rogacka, witam Państwa w Paśmie Kultury. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pani Magdalena Czarnocka-Kaptur, zastępca dyrektora Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu oraz wiceprezes Polskiego Związku Sportu Tanecznego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zbliża się największy taneczny festiwal w naszym mieście, Międzynarodowy Festiwal Tańca Baltic Cup. Jakie zawody podczas tegorocznego festiwalu będą rozgrywane?
Festiwal Tańca Baltic Cup już po raz 23 zagości w naszym mieście. Jak każdego roku będzie można oglądać zawodników w różnym wieku, czyli poczynając od takich najmłodszych dzieci, które stawiają na parkiecie tak naprawdę dopiero swoje pierwsze kroki. To w piątek taki turniej właśnie przygotowujemy dla tych najmłodszych i najniższych klas. Po dorosłe pary, czy po pary seniorskie, które tańczą, no i tańce standardowe, i tańce latynoamerykańskie, ale mają już tych lat trochę więcej. To są pary w wieku 40, 50 czy 60 plus. Tradycyjnie oczywiście w sobotę i w niedzielę odbędą się jedne z najwyższych rangą rankingowe zawody Światowej Federacji Tańca Sportowego, czyli zawody World Open. W sobotę dzień będzie dedykowany tańcom latynoamerykańskim. No z kolei w niedzielę te pary dorosłe, pary amatorskie prezentować będą się w tańcach standardowych.
W piątek będziemy mogli oglądać nowy format zawodów Rising Stars World Challenge Cup. Na czym ten format polega i kto będzie mógł wziąć w nim udział?
W piątek zobaczymy po raz pierwszy nowy format zawodów wprowadzony w tym roku przez Światową Federację Tańca Sportowego. Są to zawody dedykowane kategorii Rising Stars dla tak zwanych wschodzących gwiazd, czyli są to pary, które są poniżej pierwszej pięćdziesiątki na liście rankingowej Światowej Federacji Tańca Sportowego. U nas w Elblągu rozgrywać będziemy ten puchar w tańcach standardowych. I o ile to jest ważne dla par. Tu na tym elbląskim turnieju pary będą mogły zdobyć większą liczbę punktów niż na innych turniejach rangi Rising Stars. A co za tym idzie, zdobywają punkty do rankingu stworzonego właśnie dla tej kategorii wiekowej. I co jest nowością w tym roku, Światowa Federacja Tańca Sportowego, tworząc ten ranking, Dopuściła taką możliwość, że pierwszych 6 par będzie mogło wystartować w Mistrzostwach Świata. Czyli coś, co dla par, które są właśnie, nie są w tej pierwszej 50, to jest tak naprawdę na ten moment nieosiągalne, bo Mistrzostwa Świata czy Mistrzostwa Europy mają format zamknięty, co oznacza, że z danego kraju Narodowa Federacja nominuje tylko dwie najlepsze pary. Z reguły to są mistrzowie, wicemistrzowie kraju. Także tu możliwość jakby wejścia i zmierzenia się z tymi najlepszymi zawodnikami na parkiecie, no to myślę, że jest naprawdę czymś wyjątkowym i myślę, że dla niektórych z nich to jest też poniekąd jakimś takim spełnieniem marzeń, tak? Bo to jest ta możliwość właśnie rywalizowania z mistrzem.
Turniej jest międzynarodowy. Na cały festiwal przyjedzie czołówka tancerzy z Europy i ze świata. Ilu tych tancerzy właśnie ten turniej przyciągnie do Elbląga?
Spodziewamy się, że będzie to około 600, może więcej tancerzy. Na ten moment mamy pozgłaszanych już około 200 chyba 50 par. Myślę, że ta liczba będzie zdecydowanie większa. No też jakby w sobotę organizujemy Mistrzostwa Europy par młodzieżowych do 21 roku życia, także to też jakby raz, że i pary też zachęca do udziału, ale i publiczność, i widzów, którzy no też mam nadzieję, że w tym roku nie zawiodą i licznie zasiądą na naszych elbląskich trybunach.
No właśnie, tradycyjnie jak co roku gale wieczorne i w sobotę, i w niedzielę. Dlaczego warto przyjść na trybuny i takie duże widowisko obejrzeć?
Przede wszystkim jest to wyjątkowa okazja, naprawdę wyjątkowa okazja do tego, żeby oglądać popisy taneczne naprawdę na najwyższym poziomie. Tak jak już wspominaliśmy, tu do nas zjeżdżają pary, które są naprawdę w tej światowej czołówce i ten taniec jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. I oczywiście to jest wyczyn, to jest sport, to są te emocje sportowe, to jest rywalizacja, ale no jednak myślę, że przede wszystkim to jest niesamowite widowisko. I szczególnie właśnie te gale finałowe, kiedy mamy już te najlepsze pary na parkiecie, panie w przepięknych kreacjach, dobrana muzyka do tego wszystkiego, to naprawdę jest to takie przeżycie jedyne w swoim rodzaju, móc właśnie podelektować się, pooglądać przez te kilkadziesiąt minut zawodników czy tancerzy właśnie zarówno w tańcach standardowych, tak, czyli tu mówimy o walcu angielskim, wiedeńskim, tango czy foxtrocie, tak, i do tego mamy tańce latynoamerykańskie, w tym na przykład właśnie fantastyczną rumbę czy jive'a, także serdecznie zachęcam.
Światowid inwestuje w nowy sprzęt, w nowe technologie. Dzięki temu właśnie Międzynarodowy Festiwal Tańca Baltic Cup będzie transmitowany na żywo. Gdzie te transmisje będzie można oglądać?
Przede wszystkim zapraszam na nasz światowidowy kanał YouTube'a, bo tam będzie udostępniona transmisja. W sobotę z kolei też jakby udostępniamy sygnał dla Światowej Federacji Tańca Sportowego i wiemy, że na pewno ta część Mistrzostw Europy oraz na pewno półfinały i finały tego turnieju rankingowego World Open, w sobotę akurat Latin, będą transmitowane właśnie poprzez kanały Światowej Federacji Tańca Sportowego, także no myślę, że będzie nas można oglądać na całym świecie, a pamiętając z poprzednich edycji, rzeczywiście tak to się odbywa. No, w ubiegłym roku bardzo cieszyliśmy się z tego, że jeden z zawodników z Chin, to był akurat mistrz swojego kraju, tańcząc w prezentacjach indywidualnych, kiedy nasz fantastyczny DJ Mateusz Czyżyk no, dobrał muzykę, która jakby nawiązywała do jego nazwiska, także bardzo fajnie to wszystko zagrało i parze się fajnie tańczyło i sami nam później mówili właśnie, że bardzo dużo osób chociażby w Chinach oglądało transmisję, czy później gdzieś tam były te nagrania dalej przekazywane, także no, naprawdę docieramy z informacją o tym, co tu się dzieje, do szerokiego grona osób.
Tym bardziej zachęcamy do oglądania, a także do gorącego kibicowania na trybunach. Przypomnijmy, że festiwal odbywa się w dniach od 20 do 22 października, czyli tak naprawdę już w ten weekend. Serdecznie zapraszamy. Ja dziękuję Pani bardzo za rozmowę.
Dziękuję i zapraszam.
Do zobaczenia.